Na przykład nie blokuję nikogo na Facebooku ani na Twitterze. Uważam, że powinni się wyżyć wręcz, a i tak napędzają dyskusję.
Mhm. No i popularność twoich profili. No bo oni też tego nie do końca rozumieją, że napędzając dyskusję u ciebie pod twoim wpisem, napędzają twoją popularność i popularność tego wpisu.
Być może tak, ale też wiesz co, dają taką perspektywę, bo wychodzę z założenia, że mogę się mylić, nie?
Mhm.
Zawsze. I jeśli ktoś mi tą perspektywę daje za darmo, w formie krytyki, nawet ostrej, no to powinien mu podziękować, nie? Bo znam przynajmniej najgorszą opinię na swój temat. A gdybym zamykał się na tą krytykę, to myślę, że bym o tą wiedzę był uboższy, nie? I
Tak, bo mi też, ja chciałem tylko nawiązać, mi chodziło o taki komentarz stricte powiedzmy rasistowski, że ktoś by był homoseksualistą i pisaliby do niego ty jebany pedale, że ten komentarz jest tak naprawdę śmietnikiem, ale jeżeli ktoś ci merytorycznie zwraca uwagę, albo zwraca uwagę nawet nie merytorycznie, ale pokazuje, że taka może być optyka kogoś, kto się nie zna, to to rozumiem. Zawsze rozdzielam po prostu to, czy to jest stricte obraźliwe, no bo stricte obraźliwe nie ma raczej dla ciebie większej wartości.
no nie, no dopóki to są słowa i emocje, trudno. Może jakieś groźby, no ale no umówmy się, niech się ta osoba lepiej wyżyje w komentarzach niż jakimiś pięściami fizycznie.
Mhm.
Nie? Jak się wyżyje, zejdzie mu ciśnienie, jeszcze znajdzie grono, któremu podbije lajki, spuści z siebie to powietrze, chyba jest lepiej, nie?
Mhm.
A jak się go zablokuje, to jeszcze będzie ta frustracja narastała, nie?
A ty wyżywałeś się kiedyś w formie wpisu, komentarza albo czegoś takiego?